Bo każde dojście w ten sposób, to gwarantuję wam, że tak jak sobie przykładam piłkę, tak, czyli hop, robię zamach, wystarczy, że sobie nawet nie muszę mijać tego zawodnika, tak, który na mnie biegnie, tylko że sobie przełożę piłkę i zagram koło niego do tego pivota. Dlatego musicie być zdecydowanie w tej pozycji. Jak największą przestrzeń trzeba zajmować w tej obronie. Także spokojnie. Zobaczymy tych kurwa, tak oni tu hulają.
Jak tam się, Frycha, czujesz? W porządku?
Dobrze, dobrze. Pozdrawiam wszystkich, którzy nie mogli przyjechać.
Kogoś szczególnie?
Nikogo, nikogo.
<laughs> Nikogo?
Nikt nie zasługuje na specjalne pozdrowienia.
Oj. Przeczytałem dzisiaj w piłce nożnej, że jesteś porównywany do Marcina Wasilewskiego. Co ty na to?
Negatywnie.
Negatywnie?
Tak, nie mam dziar, nie mam dziar.
Teraz No nie masz dziar, możesz sobie zrobić, ale...
Aha, to przez to, że jestem najstarszy prawie.
Nie, ale posturą przypominasz i takie ruchy.
On prawo, a ja lewo.
Podobne do...
Niech znajdą lewonożnego, Roberto Carlos.
Podobno jesteś takim żartownisiem jak on, ale jeszcze nie widziałem żartów w twoim wykonaniu.
No jak to nie? Dlaczego tyle razy w toalecie byłeś?
Uważaj się wieczorem. Żartuję się.
A no tak. Daniel jedynak ma jakieś sztuczki jeszcze przygotowane dla kolegów, tak?
A pewnie. Każdego dnia jakiś killer wieczorem przy kolacji.
Tak? Pokazujesz?
Oczywiście, że tak.
Chodź spojrzyj. Na kolacyjce?
Ale tylko jak będzie kamerzysta. Pewnie, przy kolacyjce.
Ale to dzisiaj przygotuj coś normalnego, wczoraj nas oszukałeś jawnie, kuźwa.
O to chodzi, nie?
No. Wczoraj to tylko ty wiedziałeś, o co tam chodzi.
No nie, ja też nie ogarnąłem tej sztuczki, ale Tomek Kosek był zachwycony podobno.
Wszystko wiemy.
No bo iluzja jest dla inteligentnych ludzi.
Nie, no bo ja tak nie słyszałem wszystkiego i...
No, bo to trzeba było słyszeć, nie?
Asystent trenera Łukasz Zajm. Goście dzisiejszego specjalnego odcinka.
Wow! A ty co, cieczkę masz? A ty zobacz na swoje lepiej. Ty, Frycha! O kur... Świeżo malowane. Aha, bo se usiadłeś. No i chuj, i pod spodenkę.
Ja mam to samo.
A ja nie mam koszulki. Szałek, weź pokaż.
Ja mam lekko, wiesz?
Ale chujnia. A ja tu słyszałem nic nie mam.
A Jarek Felix jak się czuje? Widziałem, że taki trochę niepocieszony w pewnym momencie był na treningu pod koniec.
Ale plaster!
Weź go nagraj.
Piwek, nagraj go.
Weź go obkręć. Powiedz, że ma lekkie rozwolnienie po spaghetti.
Kogo?
Podejdź od tyłu go.
Kolega ma lekkie rozwolnienie po spaghetti. Chodź. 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 Chodź.
Albo Frycha był na noc i trochę rozszerzył. No.
Pewnie się o ziemię ubrudził, kurde, wy tutaj.
No, o ziemię. Jak krew.
Nie o ziemię, tylko to.
Byka.
A, świeżo malowane, nie?
No.
No.
Tak wyglądało trochę, jakby świeże było, nie? Ale kurwa, nie no.
Ale ja też usiadłem,
Trener Hirsch zadowolony? Z treningu, z ilości?
Jak zwykle.
Jak zwykle?
Trener się ciągle jest zadowolony.
Dzisiejszy trening na plaży też?
No.
No, na plaży
Spoko?
Chłopaków zapytać.
Najlepszy?
Co robimy?
No, jeszcze formatu
Chyba przyjemniej było.
Idziemy zobaczyć ich?
To jak wy ćwiczyliście te stałe fragmenty tam? Rzucaliście skąd? Taka duża plaża była? Tak? No nie, no bo tam przy nas to taka...
No jak ty siedzisz tylko w pokoju i nic nie robisz, no to nie zwiedzisz świata.
No robię, kurna, weź sobie na playerenę.
Kartofla pograliśmy, fajnie wszystko.
Tak. No. Woda, no. Chyba wyszliśmy 50 metrów, nie może nie 50, ale 30 metrów poszliśmy, nie? I nadal woda dotąd.
Nie, była pierw dotąd
Nie, stopniowo.
No, i potem znowu dotąd.
i później I rów mariański jak ma teraz Mirek na dupie.
Zostaw Mirka się chłopak spieszył.
Panowie, czy my rozciągnęliśmy?
Tak. Tak.
Ale tak porządnie.
No ja szczególnie to muszę.
Wiecie o tym, że generalnie to jest problem, nie? Że się piłkarze nie przykładają tego rozciągania, szczególnie po treningu. To jest To jest Niekoniecznie, ale przede wszystkim rozciąganie jest mega istotne.
A po treningu powinno być jeszcze truchtanie?
Nie?
A co to zmienia?
Zmienia, że ta tego mięśnia jakby wraca do
Kurczę się mięśnie.
Kiedyś ktoś powiedział, że jak się jest dobrze rozciągniętym tam bardziej, to można nawet zyskać 2 metry na, nie wiem, tam na 10, na 100 metrach chyba, że Szybciej się.
No widziałeś na finałach, nie? W Rozbarku.
Jak
Jak tam robił na 2 metrach.
Trener, widziałem, dzisiaj grał z chłopakami i szykuje się coś ciekawego? Jak w przypadku, gdyby Adrian nie wyzdrowiał?
Trener jak na emeryta, to jak równy z równym.
Co, trener by nie mógł grać?
Jest, trener, słyszałem, że jest zgłoszony awaryjnie, gdyby coś się nie daj Boże stało komuś. Takie plotki chodzą.
Nie czekamy na awarię, nie? Żadne.
Siadaj, Kuba.
Co, usiadłeś?
40 minuta 2-2 o awans.
Ale Kuba też jest zgłoszony podobno.
Tak.
Z Wojtkiem.
No i jeszcze trzeci bramkarz Adam jeszcze.
Adam na bramę, no.
Wojtek i robi kontrę, Joker.
My jesteśmy na podmęczonych.
Albo na karne. Kielichy.
No bo chyba nie możesz strzelać.
No tak, no. Ty to nie możesz pić, ty!
Tak.
Dwa piwa i człowieku kimasz, nawet na śniadanie nie wstałeś, ty.
W sumie nam się nie spieszy, nie? Moglibyśmy ich zdenerwować, stać tu cały trening ich i najwyżej nic nie zrobią.
No.
Jest jakiś powód.
Ale kierowca, tak? Chce już nas zabrać też, czy nie?
Kierowca, bombowca.
Ale kierowca w sumie ich też przywoził, nie? No to może poczekaj z pół godziny, jak będzie co.
Rozciągamy jeszcze.
Z pół godziny akurat.
No.
Przyjadą następni, no też już
Dobra, pożegnaj się Adam tutaj z widzami mini Eurofleszu.
Dobra.
To jest mini Euroflesz Extra. Po treningu wywiady.
Wydanie specjalne.
Wydane specjalne wywiady z chłopakami, z trenerem, ze wszystkimi.
Zrób tam zbliżenie na Jarka, bo tam widzę przykłada się najbardziej.
Jeszcze tutaj zrobimy Bartka, naszego fotografa, bo bardzo chciał się znaleźć w naszym odcinku.
Dzięki. Zawsze o tym marzyłem.
Co się tam czaisz, Jaro?
Dlatego tutaj chociaż
Mam nadzieję, że będę mógł coś powiedzieć.
Jarek jest coś nie w sosie, ale miejmy nadzieję, że
Kupę robi chyba.
nie robi kupy, tylko się dobrze rozciąga. Miejmy nadzieję, że jutro strzeli kilka bramek. Mam nadzieję, że kilka to tak takie minimum.
W jednym meczu.
No w jednym meczu oczywiście.
No jakby ci ktoś taki był, tak powiem, kutasem przejechał.
Dobra, to Adam jeszcze powiedz do widzenia i...
Do widzenia. Żegnam.